Stowarzyszenia KMK KOS w Kosowie. Zapraszamy.
Szanowni Państwo, witam wszystkich serdecznie. No tak wspaniałej uroczystości. Cóż więcej można powiedzieć? Chciałoby się dużo, ale chyba wszystko zostało już tak spuentowane, że po prostu brakuje słów na cokolwiek innego. Nie chciałbym tutaj przedłużać i popsuć swoimi jakimiś wypowiedziami tutaj tak fajnej i zręcznie zorganizowanej uroczystości. Pani dyrektor Jadwiga Winiaszewska, pani wicedyrektor Iwona Pocholska, całe grono pedagogiczne. Jesteście świetni, wspaniali. Bardzo dziękuję za ten rok szkolny. Udało nam się zrealizować wiele inwestycji, przedsięwzięć. Mamy w planach kolejne. Te kwiaty za chwilę złożę na ręce pani dyrektor, ale to są kwiaty na podziękowanie dla was wszystkich. Rodzice, nauczyciele, uczniowie. Naprawdę dziękuję za to, że jesteście i możemy tworzyć tak wspaniałą szkołę. Wręczę kwiaty i jeszcze mam tutaj kilka słów. Drodzy absolwenci, drodzy uczniowie, to jest piękny moment, piękna chwila. Cieszymy się, że mamy tak wspaniałych uczniów. Chciałbym, wszyscy jesteście wspaniali, w sposób szczególny chciałbym wyróżnić trójkę z naszych absolwentów, którzy, może przeczytam. Człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. Te słowa kieruję do Ingi Wnuk, Zofii Kwisa i Krystiana Szczepińskiego. To jest podziękowanie za wzorową postawę i godne reprezentowanie Niepublicznej Szkoły Podstawowej Stowarzyszenia KMK w Kosowie. Jesteście pierwszymi członkami Pocztu Sztandarowego. Zapraszam. Bardzo dziękuję za zaangażowanie, za w zasadzie na każdej uroczystości, gdzie można było wystawić sztandar, byliśmy, także fajnie. To była nasza taka kluczowa inwestycja, przedsięwzięcie w zeszłym roku. W tym roku mamy również jeszcze może większą, ale to będziemy wiedzieć może 1 września. Na tą chwilę życzę wszystkim udanych, zdrowych wakacji, żebyśmy się spotkali w jednym kawałku 4 września, w poniedziałek na rozpoczęciu roku. Wszystkiego dobrego. Jeszcze raz dziękuję i udanych wakacji.